Siemka, witajcie w kolejnym odcinku motocykli i kładów moich widzów. Takie dwa szybkie ogłoszenia na początek. Jeżeli możecie, wbijcie na mój drugi kanał i zostawcie tam suba. Powoli rozwijam sobie tam content, w którym będziemy niszczyć jakieś telewizory, telefony komórkowe oraz warzywa i tak dalej. Będę bardzo wdzięczny za każdą subskrypcję, początki są bardzo ciężkie z nowym kanałem, na pewno to wiecie. I jeszcze jedno ogłoszenie, jeżeli macie jakieś wątpliwości, jak daję oceny moim widzom, to zerknijcie sobie z kolei na ostatni odcinek rowerów moich widzów, tam co nieco o tym opowiedziałem. A teraz przechodzimy do oglądania. Pierwsza osoba, Daniel. Daniel, pozdrowienia dla Ciebie. Daniel chciał nam przedstawić skuter Piaggio Zip pięćdziesiąt. Skuter ten jest z dwa tysiące czternastego roku, sprowadzany z Włoch. Jest jego pierwszym właścicielem w Polsce, przebieg tego skuterka to dziewięć i pół tysiąca kilometrów, prędkość maksymalna siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jak wymieniony zostanie tłumik na sportowy, to będzie osiemdziesiąt kilometrów lekko. Skuterek jest ten bardzo fajny, fajnie się rozpędza, jest bardzo zwinny. Daniel poleca go każdemu, jest zadowolony z tego zakupu, pali na dotyk, z kopniaka i ze startu. Problemów w ogóle z nim nie ma, tylko śmigać. Daniel, ocena sześć i pół. Kolejna osoba tego zestawienia, Mateusz. Mateusz, pozdrowienia. Mateusz wysłał nam Yamaha Aerox z dwa tysiące czternastego roku. Ile ma przejechane? dziewięć tysięcy kilometrów. Jest jego drugim właścicielem, skuter zakupiony za około osiem tysięcy złotych. Jak na skuter o pojemności pięćdziesiąt centymetrów sześciennych jest bardzo zrywny. Jest on chłodzony cieczą, ma on już chłodnicę. Ma także elektryczny licznik. Jego prędkość maksymalna to osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Skuter posiada jeszcze dwie blokady. Jeżeli chodzi o zmiany, to jego zdaniem skuter nie potrzebuje żadnych modyfikacji, bo sam w sobie jest bardzo ładny. Jedynie co dodał, to niebieskie odblaski na felgi i pomalował napisy na oponie na biało. Jak dla niego jest on bardzo wygodny. Planowane jest jeszcze zdjęcie tych dwóch blokad, o których wspominałem, i na zakończenie widz ten ma piętnaście lat. Jedno, dwa zdjęcia zasługują na bardzo dużą pochwałę, a za całość ocena osiem i pół na dziesięć. Kolejną osobą tego zestawienia jest Szymon. Szymon, pozdrowienia. Fajnie, że wysłałeś nam dźwięk silnika, ale o tym zaraz. Szymon wysłał nam Husqvarnę C R sto dwadzieścia pięć. Ma on czterdzieści koni mechanicznych, rocznik to dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Prawdopodobnie moto ten jest starszy od wielu z Was. Jest to pojemność sto dwadzieścia pięć, jak sama nazwa wskazuje. Prędkość maksymalna nie jest znana, ale jest bardzo mocny. Tutaj gdy widz wysyłał zdjęcia tego motocykla, to posiadał go dopiero dwa dni, ale według niego jak na ten czas sprawował się świetnie. Daj znać w komentarzach, jak teraz Ci się nim jeździ. Ma on sześć biegów, a za tą Husqvarnę zapłacono cztery i pół tysiąca złotych. Posłuchajcie jeszcze dźwięku silnika, zobaczymy, jak to brzmi.
No i wszystko już jest jasne. Ocena siedem i osiem na dziesięć. Przechodzimy do Marcina. Marcinowi przybijam żółwia. Z kolei Marcin chciał przedstawić nam swoje Peugeot z dwa tysiące dziesiątego roku. Nie należy niestety do niego, porusza się nim jego tata, ale oczywiście jest to dozwolone w tej serii, można wysyłać zdjęcia motocykli czy tam kładów i tak naprawdę również samochodów swoich rodziców. Skuterek ten został zakupiony dwa miesiące przed wysłaniem zdjęć. Został sprowadzony z Francji, a kupiony w Polsce za kwotę czterech tysięcy złotych. Skuter ma przejechane ponad sześć tysięcy kilometrów, no i jest po leciutkim wypadku. Jest w nim uszkodzony lakier, ale w zimę zostanie oddany do lakiernika i zmieniają kolor na inny. Marcin, daj znać w komentarzu, jaki kolor wybieracie oraz jak tym skuterem się jeździ. Na tą chwilę ocena sześć i sześć na dziesięć. Płynnie przechodzimy sobie do Adriana. Adrian, wysłałeś sporo opisu, za co wielkie dzięki, no i pozdrowienia. Na początku maila serdecznie mnie pozdrawiasz, no oczywiście ja ciebie również. Napisałeś, że robię świetne filmy, dziękuję bardzo. Przechodzimy do rzeczy. Z motocyklami Adrian ma do czynienia od małego chłopca. Tą pasją zaraził go jego tata. Motocykl, który posiada i który widzicie, pochodzi z dwa tysiące piętnastego roku. Kupiony został w listopadzie dwa tysiące siedemnastego. W Polsce ta marka nie jest zbyt dobrze znana, jednak jej popularność stale rośnie. Moto zakupiony totalnie seryjny, dokładnie taki jak wychodzi z fabryki. Miał on około pięciu koni mechanicznych, jednak przy takiej masie dziewięćdziesięciu trzech kilogramów moto był dosyć mocny. Niedługo trzeba było czekać na pierwsze modyfikacje wizualne i mechaniczne. Jeżeli chodzi o te wizualne, to zmieniły się lusterka dolne na czerwone, manetki czerwone replika domino, naklejki, czyli paski na koła, pomalowanych zostało parę elementów takich jak starter, osłona zębatki przedniej, podnóżki pasażera oraz śrubki. Zostały zmienione kierunkowskazy cztery sztuki na LEDowe, nakrętki na wentyle czerwone, jakieś tam przewody paliwowe, a jeżeli chodzi o mechanikę, to wymieniono sprzęgło hydrauliczne na czerwone, uszczelniacze lak, olej w skrzyni, no i cały napęd oraz wydech. Założony również został cylinder osiemdziesiąt centymetrów sześciennych. Tutaj użytkownik ten bardzo stara się dbać o motocykl i tak naprawdę to bardzo doceniam. Warto wszystko wymieniać na czas, no i on to robi. Wydał na niego bardzo dużo pieniędzy, a i tak to jeszcze nie wszystko. Planuje kupić gaźnik i jeszcze wał. Jeżeli chodzi o tak naprawdę jazdę i uczenie się, to uczy się on różnych trików, takich jak wheelie i stoppie. Bardzo dużo czasu spędza na motocyklu, a ten prezentowany specjalnie umył do zdjęć. I takie opisy bardzo są fajne, rzeczowe, tak naprawdę wszystko w nich jest zawarte. Ocena osiem i osiem na dziesięć.
Przechodzimy do Łukasza i jego Simsona S pięćdziesiąt jeden. Pozdrowienia Łukasz. Simson ten pochodzi z osiemdziesiątego dziewiątego roku. Łukasz jest jego trzecim właścicielem. Od nowości przejechane ma on dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów, no i nadal śmiga. Simson w ubiegłe wakacje tamtego roku przeszedł kapitalny remont wizualny i mechaniczny. Każda część była oczyszczona i pomalowana na nowo. Cały remont był bardzo kosztowny i czasochłonny, ale efekt był olśniewający. W silniku zostały zrobione nowy wał, nowe łożyska, nowy cylinder oraz prawie nowy gaźnik. Nadwozie było odnowione w całości, każda śrubka była wykręcona, oczyszczona i pomalowana, więc można byłoby o tym długo pisać, ale żeby nie przedłużać. Simson dostał nowy kolor na bak i na dekle. Jeżeli ktoś chce, to kod lakieru to R A L pięć zero dwanaście. Simsonek jest w osiemdziesięciu procent D D R, czyli oryginalny. Po tych wszystkich pracach Simson sprawuje się na piątkę z plusem. Jego maksymalna prędkość to siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, spalanie w granicach czterech litrów, ale czasem dochodzi do pięciu, zależy jaki kto ma styl jazdy. Simsonem jeździ się bardzo dobrze, nadaje się na drogi asfaltowe i na drogi polne. Bardzo polecam ten motorower na pierwsze moto. Simson na dzień dzisiejszy jest warty około czterech i pół do pięciu tysięcy złotych. Rzeczowa sprawa, i jeszcze na zakończenie dodały, że wpadnie nowy cylinder w tym sezonie, czyli pewnie już prawdopodobnie wpadł sześćdziesiąt na cztery na trzy i gaźnik dwadzieścia jeden milimetrów, więc jest grubo. Ocena osiem i pół na dziesięć. No i kolejna osoba, Wojtek. Wojtechu, pozdrowienia. Wojtek chciałby nam przedstawić swój skuter. Jest to Yamaha Slider pięćdziesiąt z wymienionym wydechem widocznym na zdjęciu. W tym skutrze zamontowany jest sportowy napęd, dzięki czemu ten potwór osiąga dziewięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Jest to dwa T, jest jego drugim właścicielem. Prosisz mnie o ocenę i tak naprawdę chciałbym ci dać więcej, ale muszę ci dać ocenę sześć i trzy, a tak naprawdę zasługujesz na więcej. Tylko te zdjęcia są jakieś takie mało wyraźne. Być może niektórym się spodoba. Jest w tym oczywiście jakiś urok. No i przechodzimy do Krystiana i jego kłada. Krystian pozdrowienia, no i bardzo fajnie, że w końcu jakiś kład. Krystian ma piętnaście lat, jeździ na kładzie Lucky Star o pojemności trzystu centymetrów sześciennych. Kupił go za mniej niż osiem tysięcy złotych. Ma go już rok i nie było z nim żadnych problemów. Ma pięć tysięcy kilometrów przebiegu z małym kawałkiem. Dba o maszynę i bardzo ją kocha. Kłady są jego życiem, tak właśnie wspomina. Jeździ nim głównie po lasach, no i wystawił go na sprzedaż, bo chce coś mocniejszego. Mocy nigdy za wiele, ocena sześć i siedem. No i przejdźmy sobie do jeszcze jednego Wojtecha. Wojtek, pozdrowienia. Drugi Wojtek w tym zestawieniu wysłał nam Simsona S pięćdziesiąt jeden B. Widać mamy szczęście do Simsonów w tym odcinku, zobaczmy z którego jest roku. Moto ten został wyprodukowany z osiemdziesiątego czwartego roku, czyli jest nieco starszy. Rozpędza się do prędkości sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę.
Jego przebieg jest zadziwiająco niski, jest to ponad siedem i sześć tysięcy kilometrów. Pojemność to pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, skrzynia biegów czterobiegowa. Simsonek jest w stu procentach oryginalny, nigdy nie był remontowany ani rozkręcany. Nie było to z powodu niedbałości, lecz z tego, że nie było żadnego innego powodu. Za niedługo minie rok, jak go kupił. On przejechał nim pięćset kilometrów od zakupu, a zdjęcia wysłane zostały no jakiś czas temu. Pewnie jest około miesiąca, bo tak zazwyczaj trzeba czekać na to, żeby pojawić się w tych odcinkach. I słuchajcie, jeszcze jedna taka rzecz. Wojtek chciałby was wszystkich pozdrowić, pozdrowić moich widzów. Wyślijcie w komentarzach pozdrowienia dla Wojtka, będzie mu w sumie bardzo miło. To miło z jego strony, a ode mnie ocena siedem i osiem na dziesięć. No i to wszystko w tym odcinku. Jak zwykle mam nadzieję, że odcinek podobał wam się. Robię wszystko, co w mojej mocy, żeby tak było. A jeżeli chcielibyście się jakoś odwdzięczyć za te odcinki, które dla was robię, wbijcie na mój drugi kanał, zostawcie tam suba, linka macie w opisie, no i spróbuję go dodać jeszcze w komentarzu. W tym odcinku to wszystko. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!